Prosicie mnie, to już wam wytłumaczę, o co chodzi z tym CPK, czyli z CPL. CPK, czyli Centralna Przepompownia Kasy, to projekt jest zamknięty. 3 miliardy wydane, po 8 latach jest tylko łąka. To mniej więcej jak z autostradami. PiS wybudował 0 dróg, a Platforma liczy się, to jest 800 km i 1200 i w projektach 1500 i 300, z czego PiS skończył tylko może 60%. No, wreszcie rozkradli. PiS, pamiętajcie, nic nie zbudował. Zero. A przepompownię tą komunikacyjną to kosztowało nas 2,7 miliarda. Jest ten parę samobójstw, ludzie bez domów, tragedia, no. I te chuje, które sobie tylko kupowały miliardowe, jak ten kretyn, co był rzecznikiem praw obywateli dziecka, kupował sobie samochody z Ameryki za milionowe złote. No. I prawie tam 20 milionów wydał na jakieś obiady. No kurwa, no to jakiś, to będzie teraz rozstrzelany skurwysyn. No i tak samo centralny wał w postaci centralnego, to w ogóle wymyśliło SLD, czy za czasów SLD powstało. Później Tusk to zbudował. Później PiS to uwaliło, ale w związku z tym, że kradli, chcieli ludzi odwołać, to centralny port lotniczy nazwali oczywiście inaczej, musieli tak jak Born to SOR, czy tam SOP, to tak samo to dali CPK. I tak samo trzeba zmienić, czyli centralny port lotniczy. O co chodzi? Teraz będzie Okęcie rozbudowywane, ale będzie tak samo trwało. Dlaczego Okęcie musi być rozbudowywane? No dlatego, że <laughs> Baranów będzie budowany przez, kurde, jakieś 4-5 lat, no, zanim zostanie oddane do użytku. No ludzie, no. I co? A LOT musi już zwiększać flotę swoją jako przewoźnik. A żeby mógł zwiększać, no to musi mieć gdzie parkować, więc Okęcie musi być przebudowywane do 30 milionów odpraw, bo to wtedy będzie więcej kasy, więcej ludzi, a jak będzie więcej kasy, więcej ludzi, no to będzie i LOT super zarabiał i będzie super nadwyżka do tego, żeby CPL budowano, no. No to jest tak oczywiste, dlatego Okęcie musi powstać rozbudowane, ponieważ wszystkie biznesplany pokazują, że jak nie będzie, to będzie wyrwa parę dziesiąt miliardów i całą tą kasę przejmie Lufthansa, czyli każdy, kto wspiera nierozbudowanie Okęcia, czyli jak PiS, to byli za Niemcami, czyli PiS wspiera Niemców, blokując po prostu rozwój Okęcia. PiS wspierał niemieckie linie lotnicze, blokując rozwój Okęcia. Dlatego Okęcie musi być rozbudowane, żeby była kasa i się to działo. W międzyczasie się te Baranów po prostu budował. I w końcu będą normalne połączenia. Tam jeszcze wało, żeby zbudować tunel pod Łodzią, jakby nie można było obok Łodzi. Platforma to zbudowała, a oni chcieli drugi zrobić, którego nigdy nie budować. No to są jak zwykle złodzieje, no. I teraz będą fantastyczne połączenia. Nie może być tak, że będzie wszystko przez Baranów, bo pierdolnie bomba w Baranów i wszędzie będzie kolei. Muszą koleje mieć różne wątki, no. Tak, żeby jak chcieli atakować, to musieliby z 30 bomb walnąć, no. Takich porządnych, żeby nam linię podczas wojny zepsuć. Więc naprawdę super rozwiązanie. Wszystkie wsie też będą połączone.
Szybka kolej tak samo będzie i co ważniejsze, 80 miliardów to będzie dotowane z Unii Europejskiej, bo Tusk już to załatwił, a zapisu było zero, no. Więc Polskę to będzie kosztowało mało, dzięki temu Polska się wzbogaci, dzięki temu, że rządzi Tusk, mamy już w końcu wzrost gospodarczy, a nie recesję i Polskę w ruinie, więc CPL fajnie, że powstaje i fajnie, że będzie nowe trajektorie, które całą tą też wieśniacką wschodnią ścianę, którą na szczęście Putin zniszczy, jak Polskę zaatakuje i w końcu tam będzie trzeba po wygranej Polski z Rosją na nowo odsiać, no i tak dalej, i tak dalej. Więc CPK do kosza, CPL powstanie, wspaniałe lotnisko, a nie, że będzie przepompownia kasy, jak zapisu było, gdzie nic nie powstało i tylko było cały czas, i tylko ludzie byli mordowani. Jak to PiS Polaków mordował, dołował, kłamał i oszukiwał, bo PiS to ideologia zła, PiS to zło, PiS to kradnie, oszukuje i na innych zwala, no i niszczy wszystko, no to taka prawda.